Każdy z nas od czasu do czasu potrzebuje wizyty u lekarza lub porady zdrowotnej. W przypadku problemów ze zdrowiem istnieje wiele sposobów otrzymania informacji dotyczącej zdrowia, porady i leczenia w Newham. Są to apteki, ośrodki nagłej pomocy, przyszpitalne pogotowie i miejscowi lekarze. Bardzo ważne jest, aby zarejestrować się u miejscowego lekarza i za chwilę podamy instrukcję, jak to zrobić. Najpierw jednak wskażemy, dokąd należy udać się po informacje dotyczące zdrowia i leczenia w nagłych przypadkach. W przypadku choroby można zasięgnąć informacji i porady pielęgniarki, dzwoniąc do N H S Direct na ich poufną linię, czynną dwadzieścia cztery godziny na dobę, każdego dnia w roku. Aby zasięgnąć informacji medycznej, można też odwiedzić stronę internetową N H S Direct lub N H S Direct w telewizji cyfrowej. Miejscowe apteki, które zwykle można znaleźć przy większych ulicach, służą informacją i poradą oraz zapewniają leki na drobne dolegliwości, takie jak ból gardła czy wysoka temperatura. Służą też informacją dotyczącą leków przepisanych przez lekarza. Poradę zdrowotną i leczenie drobnych urazów i dolegliwości można otrzymać też w ośrodku nagłej pomocy zlokalizowanym przy Szpitalu Uniwersyteckim Newham. Każda osoba, która mieszka, pracuje lub odwiedza Newham, może skorzystać z tego ośrodka, który otwarty jest każdego dnia w roku, od wczesnego rana do późnego wieczora. Nie ma potrzeby wcześniejszego umówienia wizyty, a badanie przeprowadza doświadczona pielęgniarka Narodowej Służby Zdrowia.
Yeah, you can sit back in the chair for me. You can just lie back.
Rolą przyszpitalnego pogotowia jest leczenie tylko nagłych przypadków i interwencji powypadkowej. O nagłym przypadku mówimy, gdy wystąpi sytuacja krytyczna lub zagrażająca życiu. Może to być utrata przytomności, ostry ból w klatce piersiowej, utrata krwi lub kryzys zdrowia psychicznego, który wymaga pilnej interwencji lekarskiej. Ostry dyżur znajduje się w Szpitalu Uniwersyteckim Newham i czynny jest dwadzieścia cztery godziny na dobę każdego dnia w roku.
Codziennymi potrzebami zdrowotnymi zajmuje się miejscowy lekarz, zwany lekarzem ogólnym, angielski skrót G P. Lekarze ogólni otwierają też drzwi do reszty usług Narodowej Służby Zdrowia i mogą pomóc w skierowaniu do lekarzy specjalistów w szpitalu lub położnych i pielęgniarek środowiskowych zajmujących się opieką dla kobiet ciężarnych i dzieci. Wiele przychodni zatrudnia innych wysoko wykwalifikowanych pracowników służby zdrowia, którzy wykonują szereg badań na miejscu.
Okay, and you've seen this too. Are you aware of this?
Jeśli potrzebujesz wizyty u lekarza ogólnego, należy zacząć od zarejestrowania się w przychodni. Newham ma stu trzydziestu trzech lekarzy ogólnych zatrudnionych w sześćdziesięciu sześciu przychodniach. Należy zarejestrować się w przychodni, która znajduje się blisko Twojego miejsca zamieszkania. Możesz to zrobić telefonicznie lub osobiście. Jeśli potrzebujesz pomocy z rejestracją w przychodni, możesz skontaktować się z serwisem pomagającym w znalezieniu lekarza Find a Doc, telefonicznie lub drogą e-mailową. Serwis ten może wysłać listę przychodni lekarskich i dentystycznych, które akceptują pacjentów Narodowej Służby Zdrowia i znajdują się blisko Twojego miejsca zamieszkania. Przy rejestracji do lekarza pierwszego kontaktu przychodnia będzie prosić o dostarczenie potwierdzenia adresu i dowód tożsamości. Przychodnie mogą prosić o różne rodzaje potwierdzenia adresu. Mogą to być rachunek, na przykład za gaz lub elektryczność, rachunek za telefon komórkowy, wyciąg bankowy lub książeczka czynszowa.
You're gonna live here permanent as well, are you? That's fine. Yeah, that's, that's lovely. Okay, thank you. I need you to answer a questionnaire so that our nurse has got all your medical history.
Przychodnie proszą o różnego rodzaju dowody tożsamości, dlatego warto poprosić w przychodni o listę dokumentów, które są akceptowane. Należy też pamiętać, że nie wymaga się przedstawienia oficjalnego dokumentu, jak paszport czy dokumenty imigracyjne. Jeżeli więc przychodnia o nie poprosi, można odmówić i spróbować zarejestrować się do innej przychodni.
Okay. If you'd like to take a seat a minute and fill those out for me, then I'll do your registration. Okay, thank you.
Podczas pierwszej wizyty kontrolnej w przychodni pielęgniarka sprawdzi Twój stan zdrowia, zadając pytania dotyczące historii medycznej. Sprawdzi także Twój wzrost, wagę, obwód talii i ciśnienie krwi. Na tą pierwszą wizytę należy też przynieść wszelkie posiadane dokumenty dotyczące stanu zdrowia, takie jak karta szczepień w przypadku rejestracji dzieci.
Take your blood pressure now. So if you can roll your sleeve right up.
W przypadku konieczności otrzymania pomocy lekarskiej zanim nastąpi wstępna wizyta z pielęgniarką, można poprosić o natychmiastową pomoc lekarską. Jednak o wizytę taką można prosić tylko, kiedy stan zdrowia wymaga pilnej interwencji lekarskiej.
Okay, that's fine. Take a seat.
Po rejestracji w przychodni otrzymają Państwo ulotkę z informacją o godzinach otwarcia i usługach świadczonych przez przychodnię.
So,
Z reguły należy umówić termin każdej wizyty z wyprzedzeniem.
that's the recommendation from
W przypadku nagłej choroby istnieje możliwość umówienia się na wizytę do lekarza rodzinnego w przeciągu dwóch dni roboczych lub w tym samym dniu. Powinna też być możliwość umówienia się do wybranego lekarza z kilkutygodniowym wyprzedzeniem.
See Doctor Shah, nine o'clock on the twenty-eighth.
Okay. That'll be good. Thank
The doctor before then, just call and you can see the doctor.
Okay.
Okay.
Thank you very much.
No problem. It's been a pleasure meeting you.
Thank you. Thank you very much.
W przypadku potrzeby kontaktu z lekarzem, kiedy przychodnia jest zamknięta, można skorzystać z usług lekarza dyżurnego. Kiedy dzwonimy do przychodni i jest ona zamknięta, jesteśmy automatycznie przełączani do lekarza dyżurnego lub automatyczna sekretarka podaje numer, pod który można zadzwonić bezpośrednio. Jeżeli przychodnia odmówi rejestracji, powinna podać powody na piśmie, zawierające dane kontaktowe do Biura Skarg i Zażaleń dla Pacjentów P A L S. Biuro to oferuje poufną i szybką poradę i wsparcie i może pomóc szybko rozwiązać problemy. Możesz również skontaktować się z tym biurem w kwestii jakichkolwiek problemów i niejasności związanych z usługami lokalnej służby zdrowia.
This time. Okay.
Jeżeli nie masz stałego adresu lub nie możesz dostarczyć potwierdzenia tożsamości, przez co nie jesteś w stanie zarejestrować się w przychodni blisko Twojego miejsca zamieszkania, wtedy serwis telefoniczny Find a Doc może doradzić Ci, jak zarejestrować się w tymczasowej przychodni. Twoje zdrowie jest ważne i pamiętaj, wszyscy pacjenci powinni być zawsze traktowani z godnością i szacunkiem przez pracowników służby zdrowia, a wszystkie konsultacje są poufne. Możesz znaleźć więcej informacji odnośnie służby zdrowia w Newham.